Witam wszystkich, tutaj Klara i popatrzcie, co nasze Simsy mogą robić. Mogą być dla siebie już romantyczne, przed chwilą się przytulali i całowali. I ogólnie, jeżeli ukończymy wszystkie questy z bycia romantycznym, mamy na to dwa dni, to wtedy będziemy mogli wziąć ślub. Już?
Mm-hmm.
Tak. Ym... Kolejne zadanie. Musimy zrobić espresso. Okej. Okay, um. Przed chwilą jeszcze musiałam zrobić sobie double shota i wziąć prysznic. I ogólnie mamy tutaj też coś fajnego tutaj w ogrodzie, że tutaj mamy te na przykład Stimulant Sprout, to nam daje kasę, ale tego chyba nie możemy bra- brać, bo to jest chyba dla V I P ów. A jak coś, to musimy zapłacić, więc tego nie bierzemy. I tak ja sobie robię questy, a tu nagle takie mi wyskakuje, że już mogą być romantycznie dla siebie. Więc fajnie. Kolejne zadanie to... Ale nie rozumiem troszkę. Gdzie on polazł? Tu idzie. Flirt. A, dodali nam flirt. Uuu. Fajnie. Flirt nam dodali, że możemy flirtować teraz. Patrzmy, jak to się robi.
Na. Kazawa Skiba. Kuba Flopnu. Web.
No, ciekawe, ciekawe. Flirciar jedna. Dobra. E, musiałam go specjalnie z pracy zwoływać naprawdę i do pracy przez to nie poszedł.
Narf. Smeed Wabari.
Ale pięćdziesiąt złotych zarobił.
Wikinzano Offlar. Zart.
E, już mam sześćdziesiąt parę procent e, pracy, ale musiałam go ściągać szybciutko, żeby się ożenili i dzieci mieli. E, da się to pominąć?
Na.
Pomijamy. O, kochają się. Mamy zbudować romans. Yy, yy. Zaraz, zaraz. Ja to sobie zaraz będę musiała przetłumaczać na tłumaczu. Yy, Bądź romantyczny. Jakiejś budce romans? Nie wiem. Czekaj. Zaraz. Ja tutaj czegoś nie kumam. Czekajcie, ja to sobie na tłumacz przeniosę, bo mój angielski nie jest też taki dobry. Okej, ja już... To, to znaczy, że mamy być romantyczni, aż jakby nie zbudujemy początkującego romansu, czy jakoś tak. Będziemy. Patrzcie, jakie to... Czy to nie jest piękne? W ogóle już zauważyć, yy, założyłam koszulkę z Simsów trzy.
Ha Zipsa.
Mam koszulkę The Sims trzy, czyli że są to Sims trzy, okej. I jakoś tam w ogóle ubrałam ich jakoś normalnie.
Lepta Wasmani Bahagi.
Ale naprawdę, no oni najpierw tak ze sobą tak mało gadali, a nagle taki pocałunek. Za ile możemy ten, ten... Aha, nie mogę sprawdzić. Nie, no to jest przesłodkie. Rokofruzia, jeżeli to oglądasz, to... A pewnie to oglądasz, znając ciebie. To naprawdę chciałabyś tak mieć, a może już, już nawet masz.
Bomasa Duwakawa Hani. Zizi.
Już? Czy jeszcze?
Duba!
Zaraz, zaraz. E... Friend. Aha, czy jeszcze trochę, okej. Jeszcze malutko. Nie możemy znowu flirtować, ue. Bo możemy tańczyć. Potańczmy. Tego nie było wcześniej. Pamiętam, co ja kiedyś miałam ten